Dzień dobry szanownemu Państwu. Jeżeli ktoś z szanownych Państwa chciałby sprawdzić, w jaki sposób uważam, że powinno się zrobić taką, takie prosciutto, taką dojrzewającą szynkę, to musicie zerknąć na tą szynkę z ubiegłego roku. Jest kilka odcinków, które oczywiście zostaną tutaj podlinkowane. Jest kilka odcinków na kanale i ja używałem do robienia tamtej szynki dojrzewalni. Znaczy kontrolowanej, mm, kontrolowanego środowiska. Miałem wpływ na to, jaka jest wilgotność, miałem wpływ na to, że tam stale był jakiś przepływ powietrza. W tym roku chciałem zrobić po pierwsze z, użyć suni, czyli mieszanki, mieszaniny smalcu mąki ryżowej. Mąki ryżowej nie miałem, wykonałem ją sam ze zwykłego ryżu, który został zmielony i przesiany. Jak widać na załączonym wyżej obrazku, tutaj, to wszystko wyszło ok, czyli nie trzeba kupować mąki ryżowej za kilkanaście albo kilkadziesiąt złotych za kilogram, której użyjemy tylko do tego, żeby wysmarować, zabezpieczyć tą część, która nie jest zabezpieczona skórą. Wystarczy albo sam smalec, tak jak robiłem w ubiegłym roku, z odrobiną pieprzu ja dodawałem, chociaż nie jest to jakoś niezbędnie potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi o przepisy, te włoskie przepisy, to z reguły używa się pięćdziesiąt procent smalcu, pięćdziesiąt procent mąki ryżowej, no i y, odrobiny <laughs> pieprzu, <laughs> około jednego procenta, czyli y, czterdzieści dziewięć i pół procent smalcu, czterdzieści dziewięć i pół procent mąki ryżowej i jednego procenta pieprzu do tego, do tego smarowidła, który zabezpiecza się tą część odkrytą bez skóry. W tym roku chciałem zrobić tak, żeby nieco ułatwić szanownym Państwu, którzy nie mają możliwości wysuszenia, dojrzewania takiej szynki w jakichś kontrolowanych warunkach, czyli nie mają dojrzewalni albo jakiejś groty, w której dojrzewa się takie mięsa tradycyjnie. Postarałem się zasymulować takie warunki blokowe. Oczywiście u mnie jest o tyle trudno, <laughs> że ja mam pracownię przygotowaną do tego, żeby tutaj ta wilgotność była nieco wyższa, po to, żeby te beczki, które, w których jest dojrzewa piwo, dojrzewa wino, dojrzewa alkohol, żeby one nie wysychały zbyt szybko i żeby mięsa, wędliny dojrzewające, w które, które nie są aktualnie w dojrzewalni, żeby one również nie wyschły szybko, więc staram się w tą wilgotność tutaj zachować dosyć wysoką, w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Jeżeli chodzi o tą szynkę, ona była również wystawiana na, na zewnątrz, czyli poza pracownię i tam sobie dojrzewała, obsychała. Starałem się zabezpieczyć ją, jak to było tylko możliwe, najpierw przed dostępem owadów, kiedy była mokra, kiedy jeszcze była niedokładnie wysuszona, i do tego użyłem firanki syntetycznej, nie bawełnianej, syntetycznej firanki, która pozwalała na to, żeby był przepływ powietrza i który pozwala na to, żeby była dystrybucja gazów, czyli żeby ewentualnie para wodna, żeby woda w form-, w formie pary wydostawała się z mięsa. Naturalnie istotne jest również to, kiedy zaczniemy dojrzewać tą szynkę. W tej chwili, a jest już połowa września, to jest dobry moment na to, żeby zacząć myśleć o pozyskaniu mięsa w takiej formie do dojrzewania. Już niedługo, niedługo przestaną latać muchy, więc to są największe szkodniki, jeżeli chodzi o dojrzewanie takiego mięsa w warunkach niekontrolowanych. Będzie nam prościej zasolić tą szynkę i pozwolić jej w ten, tą wstępne zrzucenie dużej ilości wody, wstępne osuszenie przeprowadzić w takich warunkach bezpiecznych. Potem, jeżeli ta szynka jeszcze nie jest dobrze dosuszona, ale już jest zabezpieczona sunią, jest już na tyle y, sucha, że już tam nic z niej nie kapie, możemy śmiało taką firanką ją zabezpieczyć i zostawić nawet w miejscu, gdzie te owady gdzieś tam się pojawią, bo one nawet jeżeli byłyby zainteresowane, a raczej nie są, ale nawet gdyby były zainteresowane taką podsuszoną już szynką, to nie dostaną się do niej do środka, bo będzie zabezpieczała przed nimi ta firanka. Ja w poprzednich szynkach używałem dojrzewalni, więc jakby ten etap był dla mnie zupełnie pomijalny, nie był dla mnie istotny, bo do dojrzewalni nic tam z zewnątrz dostać się raczej nie mogło. Przypomnę szanownym Państwu, że tą szynkę, która tutaj wisi za mną, mm, zacząłem robić trzydziestego listopada i ważyła wtedy dwanaście, ponad dwanaście kilogramów. trzydziestego listopada została zasolona i w tym momencie zaczęła już zrzucać z siebie największą część wody. dziewiątego grudnia ciągle w soli ważyła jedenaście przecinek dziewięćdziesiąt pięć kilograma. dwudziestego drugiego grudnia została wyjęta z soli i ważyła jedenaście i dwadzieścia cztery dziesiąte kilograma. dwudziestego piątego stycznia została zabezpieczona sunią i smalcem, więc ta waga nieco wzrosła. Sama szynka bez tych dodatków ważyła wtedy dziewięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć kilograma. W tej chwili oczywiście już zrzuciła większą część wody, już praktycznie nic z niej więcej nie zejdzie. W tej chwili dojrzewa już w takich warunkach, powiedzmy to do bezpiecznych, czyli nie ma wysokiej temperatury, dosyć mm, znośna jest wilgotność, czyli pomiędzy siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent wilgotności tutaj w pracowni jest. Na zewnątrz jak była, nie zwracałem uwagi ani na temperaturę, ani na wilgotność. Od około trzech miesięcy już wystawiałem co jakiś czas tą szynkę na zewnątrz bez zabezpieczenia w postaci firanki. I ani osy, ani muchy tą szynką się nie interesowały. Czyli w momencie, kiedy ona już zrzuci dużą część wody, jest zabezpieczona sunią, jest zabezpieczona solą, nie ma wilgoci na zewnątrz, to owady się jakby nie interesują kompletnie tą szynką i ona może sobie spokojnie dojrzewać. Tyle z mojego doświadczenia po tych kolejnych kilku miesiącach. trzydziestego listopada Ta szynka będzie już miała rok czasu, no i będzie wtedy gotowa do podzielenia. Myślę, że zostawię ją jeszcze trochę na haku, ponieważ mam jeszcze <laughs> odrobinę tej szynki, która jest sprzed dwóch lat. Jeszcze nie, jej nie zużyłem, dlatego tej nie będę musiał rozkrawać. Natomiast na, na pewno z szanownym Państwem się podzielę informacjami, jak na to wpłynęło, jak na smak tej szynki wpłynął, wpłynęło dłuższe przechowywanie w soli, bo poprzednią szynkę trzymałem w soli krócej, tą szynkę trzymałem w soli prawie trzy tygodnie. W tej chwili, a przypominam, jest w momencie, kiedy kręcę ten film, jest połowa września, szynka waży dziewięć kilogramów trzysta gramów, równe dziewięć kilogramów trzysta gramów, łącznie z dodatkiem suni i smalcu. E, oczywiście część z tego wszystkiego zostanie obkrojone i zostanie zutylizowane, bo ta część zewnętrzna kompletnie się nie nadaje do jedzenia i w zasadzie do niczego innego. Natomiast te części, które zostają później w okolicach kości, ja z tego wszystkiego robię rillette z tego, z tego mięska pozostałego i z tłuszczu i naprawdę to jest bardzo fajna rzecz. Wychodzi coś na zasadzie takiego pasztetu z, z włóknami, z cząstkami tej szynki. To jest bardzo delikatne, słone, tłuste, ale bardzo delikatne w smaku. Polecam szanownym Państwu również ten sposób wykorzystania resztek takiej, takiej dojrzewającej szynki. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed pleśnią, no to na to chyba nie ma innego sposobu niż cyrkulacja powietrza. Oczywiście ja korzystałem tutaj z osuszacza. Mam taki osuszacz w pracowni po to, żeby regulować, jeżeli ta wilgotność jest tutaj zbyt wysoka jak dla mnie. Natomiast spróbowałem również takiego zabezpieczenia w postaci kilkukrotnego opalania skóry, w zasadzie głównie tej części, którą jest pokryta ta niezabezpieczona skórą część, czyli tam, gdzie jest nasmarowane sunią, zasmarowane, zasmarowana ta część z wystającą kością, tą część opalałem zwykłym palnikiem gazowym. Wydaje mi się, że to jest doskonałe rozwiązanie, kiedy jest zbyt wysoka wilgotność w jakimś miejscu i jest podejrzenie, że mogłoby się zdarzyć, że jakaś pleśń się na tym pojawi, więc kilka razy, no myślę, że ze dwa razy w tygodniu wystarczy z taką opalarką przelecieć po, po tych niezabezpieczonych częściach i nic tam złego się nie stanie. Nadal polecam dojrzewalnię jako doskonały sposób na zabezpieczenie tego miejsca i dojrzewanie w kontrolowanych warunkach, w kontrolowanej temperaturze, wilgotności i, co najważniejsze, przepływie powietrza. Natomiast jak okazuje się, na tej szynce, która tutaj za mną wisi, jest, nie ma problemu na to, żeby ją zrobić również w sytuacji, kiedy taką dojrzewalnią nie dysponujemy. Natomiast trzeba zaopatrzyć się, moim zdaniem, w jakiś osuszacz, cyrkulator, wentylator, cokolwiek, co będzie powodowało przepływ, wymuszony przepływ powietrza, chyba że mamy miejsce, w którym jakby ten przepływ powietrza występuje w sposób naturalny. No i fajnym rozwiązaniem jest również moim zdaniem użycie tej, tego palnika, tej opalarki po to, żeby ewentualną pleśń zutylizować, zanim pojawią się jakieś wykwity na mięsie, na skórze. I jeżeli ktoś z szanownych Państwa będzie miał ochotę taką szynkę wykonać, to polecam ten okres, dlatego że nie będzie owadów w tym najbardziej newralgicznym momencie. Później, jak już ta szynka obeschnie, zabezpieczymy tą część z kością sunią. Będziemy mogli bez problemu włożyć ją do worka uszytego z takiej firanki albo owinąć, tak jak ja to robię. No a potem, jak już jest obeschnięta po jakimś, powiedzmy, sześciomiesięcznym obsychaniu, dojrzewaniu, to później owady się już tą szynką nie interesują. Mam nadzieję, że zachęciłem szanownych Państwa, którzy wykręcacie się taką wymówką, że nie macie przecież możliwości, bo mieszkacie w bloku, albo nie macie takiej pracowni, albo dojrzewalni, że będziecie mieli teraz dodatkową, dodatkowy impuls do tego, żeby taką szynkę wykonać, nawet jeżeli mieszkacie w bloku, nawet jeżeli macie do dyspozycji w sumie kawałek piwnicy albo komórki. Szynka naprawdę wychodzi smaczna. Myślę, że również w takich warunkach dojrzeje idealnie. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.